Jakie były twoje początki?
Myślę, że jak wszystkich, czyli niepewne, pełne pewne, pe-, pewnie nie, niepewności, czy może nawet nie obaw, ale bardziej braku wiary w siebie, więc początki jak to początki. Człowiek robi tak, na ile potrafi na początku. Ja myślę, że robienie jakkolwiek jest lepsze niż unikanie działania. Też jesteśmy aktualnie na evencie, gdzie padły fajne słowa, że najwięcej pomysłów, najwięcej wizji, najwięcej pieniędzy jest na cmentarzu niestety, bo ludzie rodzą się z jakąś wizją, no i potem ją zabierają ze sobą do, do grobu.
A jakie były twoje wątpliwości lub obiekcje, jeśli były?
Często ludzie mają obiekcje wobec samej branży, wobec firmy albo wobec siebie. I w moim wypadku to był głównie nacisk na tą trzecią, y, trzeci filar, że nie wierzyłem w siebie, nie wierzyłem, że ja mogę to zrobić w tym biznesie, w swoim ciele, swoim, swoim portfelem czy swoim mózgiem, więc obawy były głównie o to, czy ja sobie poradzę, ale na tyle byłem uparty, że po prostu skupiałem się na tym, żeby wygrać dany dzień, każdego dnia dokładać jedną cegiełkę, no i czas bardzo szybko mija i jeden dzień przemienił się w tysiące kolejnych i pięć, o pięć lat starszy od początku i pewnie pięć lat gdzieś tam mądrzejszy.
A skąd w ogóle zaczynałeś przed właśnie zajmowaniem się tradingiem i network marketingiem?
Ja dowiedziałem się o samej branży networku, nawet nie o tradingu, ale o samym networku w dwa tysiące osiemnastym roku. Wtedy jeszcze pracowałem w Empiku, wykładałem książki i jedna z książek miała bardzo dziwnego autora, który nazywał się Kiyosaki i ta książka właśnie Roberta Kiyosakiego mówiła o dochodzie pasywnym, o innym modelu biznesu niż etat, więc to wszystko zaczęło się gdzieś tam od ciekawości, może od przypadku, może od losu, może od mojej gdzieś tam ambicji, że sięgnąłem po te tytuły, zainteresowałem się branżą i gdzieś tam potem poszło.